Jestem Barbarian. Mam duże obrażenia i legendarny topór jednoręczny z wiwerny. Zmiotę cię z powierzchni ziemi, plugawy Danielu. Mam na sobie naramienniki z jaskiń Agamemnona, zbroję smoczą plus 3 do wytrzymałości, nagolenniki apokalipsy i buty pustynnego tancerza. No weź coś powiedz. Czemu nic nie mówi?
Sam nie wiem. Może usnął. Roman? Wyczuwasz coś? Wiesz, że mam percepcję na zero przez tego plecodzioba z bagien. No wiem.
Mam też plus 4 do skilla w siepaniu głazów, zastraszania pobliskich rolników i umiem czytać i pływać. Mam też... O kurde.
Roman? Wracamy na cmentarz.